Siemanko, siemanko, z tej strony Mateusz, a dzisiaj sobie zagramy w World Box. No to jest taka, gdzie można robić wszystko, można postawiać ludzi, no i w ogóle. No. Można, na tym świecie można wszystko robić, więc zaczynajmy od takich granatów, gdzie no, to się dzieje. I ten. Zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę do góry. A już nie przedłużam. Zaczynajmy. Poróbmy jakiś tu ludzików. A więcej? I tu się robi jakiś. Nie, tak nie może być. Tak nie może być. Trzęsienie ziemi robimy. Trzęsienie ziemi robimy. Normalnie. No takie trzęsienie ziemi, takie słabe. To zróbmy. Zamalujmy wszystko, żeby to było pustynne. Kurde. No szybciej. Dobra, jest. I dużo niedźwiedzi polarnych. Dużo ich ma być. Dużo. Jaki oni wydają dźwięk w ogóle. Dużo niedźwiedziów polarnych. I dużo wielkich robaczków. Jedna. No i co? No i tutaj róbmy dużo ludzi. Tu jest dużo ludzi. Tu będzie dużo ludzi. Bardzo dużo. Walczcie z niedźwiedziami.
Dobra. Jak najwięcej. Dużo. W ogóle we Fortnite teraz są miecze świetlne i jeśli chcecie jeszcze może dzisiaj z Fortnite jakiś odcinek, to zostawcie tutaj dobra, tak 4 łapki do góry i no. I robię ten. I robię Fortnite. Bo dawno nie było Fortnite, był w 10. sezonie. Tak w ogóle to ja wtedy byłem takim bambikiem w 10. sezonie. Takim bambikiem, bo widzieliście to. Cały czas ktoś mnie zabijał. W ogóle bo ja grałem na telefonie, bo ja mam nie ten Fortnite na tym, na PS-ie i na telefonie. No i tyle. I gram na telefonie i mi się ciężko gra. O, dobra. Co tu się dzieje? Ło, jak ta mapa wygląda! Jak ta mapa wygląda! Ja chcę lepszy. To więcej tych. Więcej ich. Więcej! Dobra, wystarczy. A teraz żegnajcie, bo nie. Bomba! Bomba! Pa, pa, jak wybuchają. Pa. Pa to jak wybuchają. Większe to musi być. Tak nie może być. Granaty. Muszę sobie. Ta mapa może być zniszczona. Dobra, daję. Nie będzie już tej mapy. Co się dzieje? Co się dzieje? Co to robi? Mhm. Aha.
Co? Czemu tu się wlewa? Aha. Okej. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Dobra. Lecimy na całość. Dobra. Ja wiem, co zrobić, ale to będzie niemiłe, ale to będzie niemiłe. Uwięźnijmy tu. Tu będzie wszędzie woda i uwięźnijmy ich w wielkim takim... O. I tutaj ludzi damy. Bardzo dużo. Tak oni śmiesznie chodzą. I w ogóle ja nie wiem. Jeśli chcecie więcej tego, no, chcecie więcej Worldbox, no. Jeśli chcecie po prostu więcej, to zostawcie subika i łapkę do góry. I napiszcie jakiś komentarz. Ile ich tu ludzi jest? Tu będzie miliard. Spróbuję zrobić miliard. Czekaj. Tak. Ja to nazwę jakoś. Prozespół. Dobra, niech będzie prozespół. 59 ludzi. Prozespół. A tu... Gdzie oni idą? No nie, tylko 10% baterii. To jest źle. Idę podładować. Dobra, tutaj. No i to by było już na tyle. To by było już po prostu na tyle. Już 8 minuta. No i po prostu, jeśli chcecie Fortnite na tym kanale, to zostawcie subika, łapkę do góry. No i napiszcie jakiś też komentarz i czy chcecie ten Worldbox. No i to tyle. Cześć, na razie.